X G S M. Najlepsze akcesoria do smartfonów i tabletów.
Łukasz Białecki z firmy X G S M, wyłącznego dystrybutora produktów marki Star-Case na terenie Polski. E, chciałem Wam dzisiaj zapro-, zaproponować dwa produkty, e, tej właśnie firmy. E, jest to, e, są to pokrowce do iPhone'a piątej generacji, e, z serii Oslo, wersja Striped. E, firma Star-Case ma taką ciekawą, ciekawe nazewnictwo, e, linię swoich produktów nazywa od dużych europejskich miast. W tym przypadku mamy właśnie Oslo. E, I już śpieszę zaprezentować Wam te produkty i opowiedzieć pokrótce o nich. E, wspomnę może też o samej marce. Firma Star-Case to niemiecki producent, e, wysokogatunkowych pokrowców do smartfonów i tabletów. E, w dużej mierze wykonujący swoje produkty, e, ręcznie. Jest to, e, ręczna robota. E, w zdecydowanej większości, jeżeli chodzi o takie pokrowce, również ze skóry naturalnej. E, tutaj akurat mamy pewien wyjątek, e, ale to głównie ze względu na konstrukcję i nietypową fakturę, mm, tych pokrowców. E, tutaj skóra naturalna została zastąpiona, e, poliuretanem, który doskonale imituje naturalny surowiec. E, ma jednak pewną wyższość. Jest bardzo łatwy, jeżeli chodzi o kształtowanie, nadawanie form i faktur. E, czyli to jest w dotyku bardzo podobne do skóry naturalnej. E, ma bardzo podobne właściwości, jeżeli chodzi o trwałość, elastyczność, e, odporność na, e, różnego rodzaju czynniki, mm, a jednocześnie pozwoliło na, e, pokrycie całego tego pokrowca bardzo interesującą fakturą takich nieregularnych linii, pasków, e, stąd właśnie ta nazwa, e, część nazwy, czyli Striped. E, Pokrowce, jak wspomniałem, są oczywiście dedykowane do, e, iPhone'a piątej generacji, także umieśćmy tutaj urządzenie, pokażę Wam, e, jak pasują te pokrowce do iPhone'a, e, i co jeszcze potrafią, ponieważ, e, właściwości ochronne, e, to nie wszystko, co, e, proponuje nam to etui. E, a na razie konstrukcja. Tak jak widzicie, wpinamy cztery zatrzaski, e, i to absolutnie wystarczy do tego, żeby iPhone bardzo dobrze spoczął w środku. E, nie ma szans, żeby on sobie sam znalazł drogę na zewnątrz. E, takie, e, proste rozwiązanie gwarantuje nam bardzo łatwy dostęp do wszystkich, e, klawiszy, złącz, e, także dostęp do, e, wszelkich, e, elementów, e, smartfona jest jak najbardziej, mm, łatwy i, i bezproblemowy. E, a jednocześnie gwarantuje to nam bardzo solidną, e, ochronę, bo te najbardziej newralgiczne części smartfona, e, w przypadku oczywiście niechcianych upadków, e, są chronione, czyli podczas upadku zazwyczaj urządzenie będzie spadało na róg, e, nie płasko na ziemię, e, także wtedy uderzy tą zabezpieczoną częścią, e, o, o podłoże, więc nie powinno nic złego się stać.
A teraz co do dodatkowej funkcjonalności, o której wspominałem. Jeśli zwrócicie uwagę na tą nietypową konstrukcję, no to da nam już do, do, do myślenia, że coś musi być na rzeczy, no i rzeczywiście jest. To etui zmienia się w stand, czyli podstawkę, stojak, dzięki której, dzięki któremu możemy w bardzo wygodny sposób postawić przed sobą smartfon i korzystać z wszelakich udogodnień tego urządzenia, czyli oglądać filmy wideo, czytać e-booki, przeglądać zawartość internetu, bez konieczności używania rąk, czyli możemy robić cokolwiek, a jednocześnie zerkać na przykład na ekran smartfona. Pokażę Wam to może jeszcze w innej pozycji, żebyście zobaczyli dokładnie, na czym polega ta konstrukcja. W bardzo prosty sposób zmienia się to w bardzo wygodną podstawkę. Pokażę jeszcze z bliska, jak to wszystko się prezentuje. To nie złoży się dzięki temu, że wykorzystywany jest znów zaczep, który normalnie służy do zamykania klapki, czyli to telefon opiera się w tym miejscu i zostaje sobie stabilnie w, tej, w takiej pozycji. Białe etui oczywiście ma dokładnie tą samą funkcjonalność. Pokażę jeszcze tylko z bliska środek, jak jest wykończony i jak to wszystko wygląda. Wnętrze powleczone jest materiałem imitującym zamsz, bardzo podobnym w dotyku, o dokładnie takiej samej fakturze. Z tym, że też jest to oczywiście w tym przypadku surowiec sztuczny, nienaturalny. Aczkolwiek nie, nie do odróżnienia, myślę, na pierwszy rzut oka od e, prawdziwego, czyli naturalnego zamszu. E, jeżeli zwrócicie uwagę, to warto podkreślić tylko właśnie jeszcze jakość wykonania. E, bardzo proste szwy, dokładne, e, krawędzie równe, mm, bez niepotrzebnych zniekształceń, niechcianych zniekształceń. Wszystko spasowane jest idealnie. E, także widać, że są to pokrowce bardzo dobrej jakości, wysokiej klasy. E, jeżeli zainteresowała Was ta prezentacja i zainteresowały Was produkty firmy Star-Case, zapraszam do odwiedzenia strony w w w kropka starcase, pisane z myślnikiem tutaj zamiast gwiazdki P L na końcu, bądź do odwiedzenia naszego sklepu internetowego, czyli x g s m kropka p l. Na obydwu stronach, jeżeli chodzi o Starcase'a, znajdziecie dokładnie ten sam asortyment. Na X G S M rzecz jasna dużo więcej akcesoriów do iPhone'a piątej generacji, jak i wszystkich poprzednich. No i oczywiście do większości dostępnych na naszym rynku smartfonów i tabletów bardzo szeroka oferta akcesoriów. Zachęcam też do odwiedzania nas w Warszawie, w naszym salonie na rogu ulic Puławskiej i Domaniewskiej. A teraz dziękuję Wam już za uwagę i do usłyszenia.
X G S M kropka P L. Tylko najlepsze marki w największym polskim sklepie internetowym z akcesoriami do smartfonów i tabletów.